Nie będę się naśmiewał, nie będę pokazywał palcami, to nie jest o tym. Chciałbym z wami porozmawiać, chciałbym się zastanowić na temat tych współczesnych celebracji, ezoterycznych faz, które się pojawiają w mediach społecznościowych, bo tylko tak naprawdę tam mają one jakiekolwiek znaczenie i funkcje. Nagrałem na YouTube'a film, taką wypowiedź, można by było powiedzieć przedłużoną, analizując bramę lwa, czyli cały ten koncept, który gdzieś tam się zahacza o astrologię, jest związany z ezoteryką, a głównie z YouTube'em, Facebookiem, Instagramem i z influencerami, którzy pompują, pompują, pompują tą historię. Jak to wygląda ze strony astrologii, jak to wygląda ze strony astronomii też troszeczkę, jak to wygląda ze strony okultyzmu i magii. Zapraszam Was na YouTube'a, na film związany z fałszem bądź prawdą Bramy Lwa.